Cześć, witam Was bardzo serdecznie z ogniska zimowego. Postanowiłam, że rozpalę dzisiaj wieczorem takie dosyć fajne, mocne ognisko. Jest troszeczkę wiatr, więc dzisiaj jest dynamicznie, intensywnie. Słuchajcie, także zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału. Wciskajcie ten przycisk, żeby więcej osób, którzy mnie oglądacie, wciśnijcie ten przycisk, bo może zapomnieliście. Także dziękuję za wszystkie miłe komentarze, pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Oglądajcie filmy. Także myślę, że taki poradnik z ogniska, jak się pali, zobaczcie, jak pięknie iskry lecą. Muszę się troszeczkę odsunąć. Jest tu bardzo gorąco w tej chwili. O, i w tym momencie właśnie spadło drewno. Dobrze, że się odsunęłam. To jest właśnie wysoka temperatura ognia, która tutaj, która po prostu takie nieprzewidziane sytuacje <laughs> powoduje, ale nic się nie stało, zaraz naprawimy. Słuchajcie, przychodzę dzisiaj do Was z takim przepięknym ogniskiem. Zachęcam Was. Słuchajcie, pozdrawiam Was serdecznie, życzę Wam miłego, dobrego, ciepłego, spokojnego weekendu i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pozdrawiam Was, trzymajcie się ciepło, pa pa.